Cześć, jestem Dominik. Nasz program poleceń PowerBonus jest bardzo prosty. Jest skierowany zarówno do obecnych pracowników, jak i osób, które nie są pracownikami naszej agencji. Zatem jak polecać kandydatów? Opowiedz im przede wszystkim o PowerJobs i ofertach pracy. Znajdziesz je na stronie. Zapoznaj się z regulaminem programu poleceń i wypełnij formularz dostępny na stronie. Podaj dane swoje, dane osoby polecanej i zaznacz odpowiednie zgody. Nasz zespół rekrutacji zweryfikuje poleconego przez Ciebie kandydata, sprawdzi jego doświadczenie, które będzie pasowało do odpowiedniej oferty pracy i ewentualnie zaproponuje mu zatrudnienie w naszej agencji. Jeżeli Twój znajomy zostanie zatrudniony i przepracuje jeden miesiąc, otrzymasz od nas bonus finansowy. Nasz rekruter skontaktuje się z Tobą, aby dopełnić wszelkich formalności z tym związanych. Za polecenie znajomego możesz otrzymać nawet 450 zł. Wysokość uzależniona jest od oferty, na którą polecasz swojego znajomego. Nie ma również limitu osób, jakie chcesz polecić. Nie czekaj, wejdź na naszą stronę i zobacz, jakie oferty są objęte programem poleceń.